Romantyczna plaża. Powinna być romantyczna kolacja. Powinien być romantyczny... A my tutaj tylko siedzimy na piasku i sobie patrzymy w morze. Czy to jest romantyczne?
Ale tu jest tak fajnie, że można się iść zaraz wykąpać, tylko jestem tak wyolejowana, że trochę mi szkoda, wiesz?
No właśnie.
No.
A tutaj wymyśliliśmy, że tutaj wpadniemy sobie na kolacyjkę kiedyś, co?
Tak, i zaprosimy dzieci, przyjdziemy, bo jest naprawdę pięknie.
Zaprosimy dzieci, bo jest klimat naprawdę fajny. Zobaczymy też, jakie są ceny, ale myślę, że te ceny nie będą jakieś wygórowane, bo to nie jest komercyjne miejsce. Jest takie miejsce na uboczu. Ciężko tutaj w ogóle się zatrzymać, nie? Bo to jest tak na zakręcie, ale powiem wam, że no, klimat niesamowity.
Na zakręcie.
Widzieliśmy, pokazaliśmy wam już tamte domki, tamte skały, więc naprawdę kto nie oglądał poprzednich odcinków, to zobaczcie, bo też tam mówimy o nieruchomościach. O nieruchomościach, moi drodzy. Jak, ile tutaj kosztuje, jak można się targować, o co chodzi z tym widokiem, o co chodzi z tym, już nie powiem czym, <laughs> osiedlem polskim, bo tak cały czas pytacie, co to jest za osiedle.
Jezu, już daj spokój.
No, chcemy się spotkać z panią Elżbietą, Martą, czy nie wiem, jakie imię używa, ale to jest nieważne, jeżeli będzie się chciała jeszcze z nami spotkać, bo pewnie ogląda nasze filmiki i zaraz powie, a nie, już z tymi ludźmi się nie będę spotykać, bo oni chcą pokazać całą prawdę o tym.
Ciekawe, co tam jest. Zobacz, tam daleko.
No, tam też jest ekstra.
I jak tam przejść? Może tamtędy, może tam też coś jest.
Okej. Zobaczę, przybliżę sobie. Jest trochę ciemno. O, tam coś się dzieje.
A?
Ale to też już może być silver.
Widzisz? Myślisz? Nie wiem, bo tam...
Wiesz, no? Co myślisz?
Nie wiem, czy to nie jest zejście czasem. Ja bym tam poszła zobaczyć.
Nie, to jest na zakręcie. To jest jeszcze przed silverem, albo silver jest...
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Dobrze, ale zobaczcie jeszcze.
Ale piękna, słuchajcie, plaża najmniejsza, jaką widzieliśmy.
No, malutka.
Najmniejsza. Coral. Polecam szczerze, Izabela Maciuszek. Tak.
<laughs>
Więcej wam nic nie powiem, bo jak tutaj królewscy piszą, że ja w ogóle już nie mam nic do powiedzenia, że Arek mnie tak reżyserujesz, że jesteś po prostu, narzucasz mi wszystko i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle.
Serio? Nie, ja tak próbuję prowadzić.
Słuchajcie, królewscy, trzeba też się odzywać. To, że ja stanęłam w obronie mojej rodziny, będę stała zawsze w tej obronie mojej rodziny.
Jadą, jadą po nas. Jadą.
Przestań, no przestań, to karetka jakaś jedzie, po co tak mówisz?
A nie, karetka nie, myślałem, że to policja.
No.
<laughs>
I powiem wam, dziewczyny, matki, stawajcie zawsze w obronie swoich dzieci. Ja wiem, że mój syn jest, on specjalnie przegina, nie to, że ja go teraz tutaj tłumaczę, ale ja wiem, jaki on jest. A jeszcze tym bardziej, że jak ktoś po nim jedzie, no to on będzie, no i będzie, no i dobrze, ale bardzo dużo osób do mnie pisze, dobra, bardzo dużo osób też do mnie pisze, że jest cudowny, wspaniały i w ogóle, więc to jest różne postrzeganie.
Jest sarkastycznie inteligentny. No by powiedzmy prawdę całą, powiedzmy całą prawdę o nim. Cała prawda o Damianie. Iloraz inteligencji 220.
Jedni mają tak, drudzy mają tak. Ja mam dwoje dzieci zupełnie różnych. Jula jest inna i Damian jest inny. Kocham ich tak samo. I tak to będzie.
Gdyby Julia miała charakter Damiana, to ona byłaby mistrzynią wszechświata.
I
Bo to
I powiem wam, że po prostu, no tak, tak. Tu już jedna pani się tak uczepiła, że wywołacie mnie do tablicy, a wywołujcie do czego chcecie. Ja też mogę was, no każdy może robić co chce. Aha, i jeszcze jedno, jeśli chodzi o zarobki, dobrze Damian dzisiaj mi otworzył głowę. Pytacie, odpowiadam, zarabiam w internecie. Czy to jest jakaś nielegalna praca? Nie jest legalną pracą. Czy to jest ciężka praca?
Tylko nagrywasz filmiki.
Nie, ta praca mnie nie męczy, ponieważ jest moją pasją.
I masz swojego kamerzystę.
Zarabianie pieniędzy w internecie jest moją pasją, dlatego że kocham kamerę, kocham
No i fanem też, fan mamy. Przepraszam.
być przed kamerą i to jest moja pasja. To, że nie gram już w jakichś paradokumentach, grałam, ale nie chcę już nawet grać, dlatego że tam słabo płacą, no co wam powiem dużo.
Pani Belfer teraz mówi. Bo już mnie ucisza mnie.
Dlatego nie gram, dlatego sobie stworzyłam swój serial.
No i też trzeba na castingi chodzić i wybiorą cię albo nie wybiorą.
No właśnie i czekasz.
Jednemu reżyserowi pasujesz, drugiemu nie. Trzecia produkcja ci nie lubi, tak jak się na przykład ściągnęli z któregoś sezonu Lombardu, bo pani z produkcji powiedziała, za wyraźna jest ta Izabela, za wyraźna.
Tak, tak, a grałam stałą postać policjantki w Lombardzie miałam, ale to już było parę lat temu.
I cały sezon grałaś.
Tak, i któraś pani z produkcji powiedziała, Izabela Maciuszek, nie, bo jest za wyraźna, więc mój nauczyciel aktorstwa powiedział do mnie, lepiej być wyraźną niż nijaką, to znaczy, że jesteś jakaś.
Ale nie w aktorstwie polskim. Nie w aktorstwie polskim, bo zobacz, jaki De Niro jest bardzo wyraźny. Taki, no, są aktorzy, którzy są bardzo wyraźni. Oni po prostu, jak już wiemy, kim oni są, no to od razu kojarzymy ich z konkretnymi rolami. A w Polsce najlepiej, żeby ktoś nie był przeźroczysty, znaczy, żeby był przeźroczysty, żeby można było z niego tworzyć.
Ale są też polskie aktorki takie mocne.
Kto na przykład?
No, Agata Kulesza jest bardzo mocną taką.
No to tylko, no to tylko, to tylko. Kożuchowska na przykład wszystko role komediowe najczęściej. Ona no chociaż dźwignęła ostatnio jakąś rolę mocniejszą.
Przecież w Breslau ona też grała dosyć.
No tak, ale to widzicie, to nie jest...
Nie, ja się nie chcę też wypowiadać o innych, bo ja tylko mówię o sobie teraz, tak? Jak chcesz...
Linda na przykład. O, Linda jest dla mnie, uważam, aktorem, który trzyma postać.
No tak, to są mocne postaci.
Trzyma postać.
Na przykład teraz ten Fabijański, o którym jest też tak bardzo głośno, że jest taki, siaki, owaki, on też świetne role dźwiga, uważam. A pamiętamy go z tancerzy, gdzie tańczył, tak?
No tak, tak, tak.
No, a tutaj dźwiga.
Ale nie poradził sobie na Fame MMA.
O Jezu, no ja widzę, że ja tego nie oglądam, mnie to po prostu nie interesuje.
<laughs> Ale zgarnął kasę, no.
Każdy coś. Ale słuchajcie, każdy coś jakoś.
Za każdą walkę, której nie było.
Dlatego powiedziałam, aktorstwo to jest moja pasja, to, że mogę teraz mieć swój, teatr, serial.
Teatrzyk, masz swój teatrzyk.
To, że mogę mieć swój serial 59 dni na Koh Samui.
Kim ja jestem, tym takim, co tam siedzi, to suflerem, tak? Ten, który podpowiada rolę, podpowiada rolę.
Tak, tak, tak.
Teraz powiedz, teraz się uśmiechnij.
Słuchajcie, no zdecydowaliśmy się odkryć nasze życie, pokazać nasze życie.
<laughs>
Zarabiamy na tym, okej.
A czy to jest grzech?
Nie, bo będziecie pytać, będziecie zaraz mówić, piszecie komentarze.
Czy to jest grzech? Ale każdy może. Bo ja wam powiem, że teraz jest era internetu, ale ja teraz powiem.
Teraz ja mówię.
No dobra, teraz ty powiesz, no dobra, no powiedz, no powiedz.
No nie wolno komuś wchodzić w słowo.
Powiedz, bo już 5 razy powiedziałeś, że zarabiasz w internecie, no i co dalej?
No bo po prostu chcę, żeby to wybrzmiało.
5 razy mówisz w jednym filmiku, 5 razy.
No i dobrze, bo chcę, żeby to wybrzmiało w końcu, żeby to wybrzmiało, bo mi piszecie cały czas, ile komentujecie, to ona więcej zarabia i tak dalej.
No to ja powiem to marketingowo.
Tak, komentujecie, ja nie wiem, czy komentarze zarabiają. Nie, właśnie komentarze nie zarabiają.
Nie, właśnie nie. Żadne komentarze nie zarabiają, żadne serduszka nie zarabiają. Ktoś nie ma pojęcia, o czym pisze.
To właśnie powiedz teraz ty, bo już się ja zirytowałam.
Ale ja nie powiem, no wystarczy po prostu być popularnym.
Mogę się napić, czy to będzie za bardzo?
Nie możesz się napić. No wiadomo, że pijesz wtedy, jak ja mówię, bo to po prostu nie chcesz posłuchać.
Bo mi się pić chce.
I z butelki takiej dużej, bo tania, nie?
Słucham.